Siemaneczko widzowie, z tej strony Ksmoolek, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w tryb kreatywny, bo dużo razy zauważyłem, że są tylko Battle Royale i gry rankingowe, więc dzisiaj zagramy sobie właśnie w tryb kreatywny na mapie The Pit for the All. Więc chwilę sobie tutaj pobawimy się. Yy, sobie wezmę to. Pyk, pyk. Okej. Teraz, o przepraszam, mi wyszło. U, tak, teraz robimy tak, tak. Dobra, biorę grappler. Dobra, robimy tak i bierzemy to. Dobra. Mam tu typa. Dobra. Oj! Czemu mam takie coś? Typa poddałem. O kurde, no nie miałem przeładowanej broni, no. Miałem tylko jeden nabój, nabojem, który nie trafiłem, więc <laughs> no trochę nie wyszło. Dobra, snajpa. Dajcie w ogóle znać, jaką snajpę lubicie najbardziej, bo ja lubię tą dlatego, że miałem takiego prima z niej na, na piątym rozdziale, więc bardzo polecam. Znaczy, nie, że polecam, tylko napiszcie w komentarzu w ogóle, jaką wy snajpę najbardziej lubicie. Czy to heavy, czy to szybka, czy to taka. Napiszcie. A ja z chęcią wam przypnę serduszko, jak napiszecie. O, tutaj widzę, że mi edyty... Mi tu weszedł. O, gdzie on jest? Wow. Widzowie, no jestem taki... Dobra, dead. sto dwa. Wow! Widzowie, co to było? Ale mnie podjechał dziwnie. Kurde. No na serio mnie dziwnie podjechał. O. O, tu jest typek. Typek, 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 typek. trzydzieści.
Dobra, jest. Czy gdzieś tu jeszcze typek jest? O kurde. Ja jestem słaby z tej snajpy, naprawdę. Mam takie... No, czemu ja się ciągle na tej ściance głupiej? Jakby ja umiem zrobić tylko edita, tylko że mi strasznie laguje i przepraszam, jak będzie lagowało oczywiście. Ale nie powinno. Tylko że u mnie troszkę tak delay mi coś nie działa. Czy delay ma słaby coś? Oj, dostałem. O, dostałem snajpę, widzowie. Honorowa snajpa. Aha. Okej. Nie spodziewałem się tego, tak szczerze, nie spodziewałem. No ale co, no dobra, jeszcze raz. Nie może to tak wyglądać, że ja sobie po prostu ginę. O moich budowlach się zrespawniłem, więc jest dobrze. Jest tu typek. Tu nie ma typka. Typek jest obok. trzydzieści sześć. Wow, Godzilla mi tu, widzowie, weszła. Strasznie dziwne. Podmianka i dead. Jezu, widzowie, już myślałem, że po prostu nie trafię tej pompy, nie? To tak dziwnie troszkę pompy nie umiem trafić. To jest moje, to jest moje, to jest moje i to, to nie jest moje. O, wychyli się, wychyl się. Dobra, jest dead. Tam jest jeden typek, widzicie go, widzowie? Tutaj. Kurde no! Coś mi nie pyka. Tu jest gdzieś typek. Mam tu typka.
Wow, widzowie, ale to nie wiem, czy to było nawet do przeżycia, jak mi tu dwójka weszło po prostu se do, o, tak do boksa, nie? Po prostu se weszli do boksa. Dobra, robię tak. Wow, wow, widzowie. No coś mam z tym delayem coś źle, widzicie? Nie mogę jakby to zedytować tak dobrze. No i czemu ja się ciągle na tej ściance blokuję? Dobra, widzowie, podjeżdżamy, nie? Gramy agresywnie. O, no i taki ala boksik bym powiedział dostał. Wow. A przeskakuję i spamię, spamię, spamię. Sorry, że tak chamsko widzowie zagrałem, no ale wiecie, no musiałem jakoś go zabić. O, coś mi tu nie pykło. Muszę tego typka tu zabić, widzowie. No, nie wiem, bo dwóch chyba dostało. Nie mam ammo, widzowie. Jestem w, w tak, można powiedzieć, w, za przeproszeniem w dupce. Jestem. Dobra, zrobię sobie tak coś takiego. Dobra, wyskakuję po prostu do góry. Biorę high ground. A tu jest typek. O. Zabieram go, widzowie. Oj, jojoj, nie przemyślałem troszkę tego, że mi tutaj, yy, o przepraszam, yy, wyjdzie. Ale teraz sobie po prostu... O, o, coś z myszką. Coś z myszką po prostu chyba nie tak. I dlatego nie umiem zrobić triple edita. O, myszka mi się coś zacina. Przepraszam, jak się zacina. O, przepraszam, co. A ma lepszy ping ode mnie. O wiele lepszy. Wow! Wow, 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 widzowie, widzieliście to? Tak dziwnie. Strasznie dziwnie zaatakował mnie. Dobra, idziemy. Spamię, spamię w niego, spamię.
Wow, wow. Tak? A tu jest jeszcze gdzieś drugi. Nie, jestem naprawdę beznadziejny. Przepraszam, widzowie. Dobra. Wow, widzowie, co to było? Jeszcze raz. Spróbujemy ich zabić, bo ciężko naprawdę ich jest zabić. sto dwadzieścia jeden. sto dwadzieścia jeden. Dobra. sto dwadzieścia jeden. Ajajaj. Dobra, widzowie, to będzie na tyle na ten odcinek. Dzisiaj jeszcze może jeden wleci z, z poptatem, więc czekajcie. No i co? No i